Promienistych 11, klatka druga. No i niestety nowy Lift Service, kolejny na Prądniku Czerwonym. Sama blacha. Sama blacha. Dobra, jedynie na 5. Lift Service. Rocznik 2025. Kolejna wymiana. Nie ma licencji. Widok z tego bloku na cały Prądnik Czerwony, w którym jedynie 3 licencje się jeszcze ostały na te wszystkie bloki. Wszystko zostało już praktycznie wymienione na Lift Service. Nie ma już licencji w tym bloku, w ani jednej klatce. Kolejna nówka.
Patrzcie, jaki przycisk. Przynajmniej nie jest taki głośny jak ten na oświecenia. No ale już nie ma tutaj klasyki. Ani jednej w tym bloku. I dość głośno pracuje jak na nowy dźwig. No ale to już jest tradycja. Promienistych 11. W klatce drugiej. W klatce pierwszej wymieniono również licencję w 2022 roku na Lift Service. W klatce trzeciej jest 2018, a tu jest 2025. Przy Promienistych 11 w klatce drugiej. Dzięki za obejrzenie.